Czasem, kiedy mam coś do zrobienia i pojawia się stres, takie pozytywne napięcie, jakaś informacja, to mój tato mówił mi, że zachowuję się jak Louis de Funès, że po prostu miotam się jak on w tej serii filmów o żandarmie. Dziś w Ewangelii mamy podobną sytuację, bo kiedy niewiasty przychodzą do uczniów i mówią, że grób jest pusty, że gdzieś zabrano Pana, to Piotr i Jan zrywają się z miejsca i biegną. Jan dobiega pierwszy, Piotr trochę wolniej, może z jakimiś trudnościami drugi. Jan stoi przed grobem, Piotr do grobu wchodzi. Z kolei w drugiej Ewangelii mamy podróż uczniów do Emaus, którzy opuszczają Jerozolimę i o których czytamy, że są sfrustrowani, że mają w sercu jakiś żal. Idą w totalnie przeciwnym kierunku niż pusty grób. Czego dotyka ta Ewangelia? No ta Ewangelia dotyka problemu wiary. To znaczy do tej wiary możemy zmierzać na różne sposoby. Jedni bardzo gorliwie i szybko dobiegną do Jezusa, drudzy trochę wolniej, z jakimiś problemami, może z doświadczeniem też tego, czego doświadczył Piotr, czyli z doświadczeniem grzechu, słabości, zaparcia się Chrystusa. Mogą być też tacy uczniowie jak Kleofas i Łukasz, o których czytamy w drodze do Emaus, czyli możemy pójść w zupełnie innym kierunku. Co wszystkich tych uczniów łączy? Łączy ich to, że wracają do wspólnoty, że spotykają się w wieczerniku i dzielą się doświadczeniem zmartwychwstania. Zmartwychwstanie to nie tylko powstanie do życia Jezusa, ale to także odnowienie wspólnoty, wspólnoty wiary, wspólnoty Kościoła. Zmartwychwstanie musi się wydarzyć także w tej wspólnocie, którą tworzymy ty i ja. Musimy je przeżyć i musimy nim dzielić się z drugimi.